To dzisiaj o skupieniu. Skupieniu znam temat doskonale z autopsji, ponieważ ja miałam zawsze problem ze skupieniem i generalnie, tak jak mówię często na live'ach, to we wszystkich testach ekstrawersji mam na 10-10, kiedyś miałam na 33-33, na ostatnio wyszło mi 91%, więc trochę mi to spadło już, trochę inaczej też nad tym panuję. Natomiast śmiałam się kiedyś, jak pamiętam, na szkoleniu z negocjacji, kiedy ja się szkoliłam lata, lata, lata temu i jak trener zobaczył moje wyniki właśnie na ekstrawersji, to tak spojrzał na mnie i mówi, a ty tak w ogóle umiesz tu wysiedzieć? <laughs> Ja mówię, no jak widać umiem, ale nie jest to łatwe. Więc skupienie to jest coś, nad czym pracowałam, nad czym cały czas pracuję, natomiast mogę już powiedzieć, że mam bardzo wysoki poziom umiejętności w tym zakresie i mogę się podzielić tym, jak to zrobić, żeby się tego nauczyć. Zacznijmy od ogółu. Dlaczego warto umieć być skupionym? Z jakich powodów jest to kompetencja, którą warto w sobie rozwijać? Z prostego powodu. Jest taka zasada w zarządzaniu sobą w czasie, że 6 razy 10 nie równa się 60. Co to oznacza? Że jeżeli daną czynność podzielimy na zajmie nam, jeżeli dana czynność, wycenimy ją, że żeby ją zrobić zajmie nam 60 minut, to jeżeli podzielimy ją na 6 małych czynności po 10 minut, to ona nie zajmie nam już 60 minut, tylko zajmie nam dużo więcej, bo musimy rozpocząć, zacząć za każdym razem, czyli za każdym razem musimy się jakby wdrożyć w temat, powyjmować pewne graty i tak dalej. I to jest podobnie z tym skupieniem. Jeżeli umiemy się skupiać, to dana czynność, jeżeli określimy sobie, dobra, na tą czynność potrzebuję godzinę, 2 godziny ileś. Jeżeli umiemy się skupić i zrobić coś w takim ciągu, no to wtedy automatycznie jest to dużo skuteczniejsze niż jak podzielimy to właśnie na czynności, a te czynności mogą być właśnie na zasadzie, że to nie jest kwestia, że ja to świadomie dzielę na bloki, tylko to jest tego, że ja tu coś robię, a nagle, ty, pranie miałam wstawić, lecę wstawić pranie. Kurczę, a miałam porozmawiać z Jolką o czymś tam, bach, nie? Czyli nie mam rytmu, że dzielę świadomie program czy daną czynność na bloki, tylko po prostu jestem akcyjna, nie? Ja myślę, że część z Was się bardzo dobrze identyfikuje z tym. Ja też kiedyś tak miałam, czyli na zasadzie, co nam się przypomni, to robimy, nie? A szczególnie jak się pracuje w domu, jak się pracuje z domu, no to to jest takie łatwe, ponieważ w domu zawsze coś woła do zrobienia, nie? A to pranie, a to coś trzeba pochować, a to przecież mogę wstawić i tak dalej. I ta umiejętność skupienia się i robienia rzeczy w koncentracji, w takim tunelowym nawet skupieniu jest niezwykle cenna z punktu widzenia efektywności. No, co to w ogóle oznacza, jak to można wykorzystać, powiem jeszcze za chwilę, natomiast jeszcze kilka kwestii odnośnie tego. Kiedyś ktoś, jest takie Powiedzenie zen, ono chyba jest zen, nie pamiętam, gdzie ja to przeczytałam albo skąd to usłyszałam, ale bardzo je lubię. Kiedy jestem, wtedy jestem. Kiedy mówię, wtedy mówię. Kiedy jem, wtedy jem. Kiedy idę, wtedy idę. Nie? Czyli to jest ta mindfulness na poziomie, jak coś robię, to coś robię. Jak jestem w jakimś procesie, to jestem w procesie. I to jest ten element umiejętności skupienia, właśnie po to, że jak coś robię, to jestem w tym na 100%, nie? Za każdym razem. I to myślę bardziej nas jeszcze dotyczy, drogie panie, nie panów. Panowie umieją bardziej być tak na 100% w danej czynności. To widać po różnych rzeczach. Weźmy pod uwagę, dlaczego mężczyźni są określeni jako lepsi, że są lepszymi kucharzami. Z prostego powodu. Czytałam też kiedyś na ten temat, że jak kobieta gotuje, to ona bardzo często robi miliard rzeczy przy okazji. Jak mężczyzna gotuje, to mężczyzna gotuje. Czyli skupia się na gotowaniu, miesza co trzeba mieszać, przyprawia, po prostu jest bardziej skupiony na tej czynności, bo mężczyźni bardziej robią pewne rzeczy, że jak coś robią, to robią, bo oni w większości wypadków, nie wszyscy, ale w większości wypadków nie są tacy multifunkcyjni jak my. Natomiast my sobie wmówiłyśmy i trochę rzeczywistość nas do tego zmusiła, że zawsze jest coś do zrobienia w domu i zawsze coś trzeba zrobić, więc my się nauczyłyśmy ogarniać, nie? Takich wiele rzeczy naraz. To trochę też wynika oczywiście z pierwotnych schematów czyli mężczyzna, rolą mężczyzny było iść i upolować mamuta i on był skupiony na tym, idę upoluję mamuta, a kobieta musiała ogarniać otoczenie, nie? Czyli wiele dzieci, czyli musiała patrzeć lewo, prawo, do tyłu, za siebie, przed siebie, przy okazji czyli ogarniać, co dzieci robią, czy są bezpieczne, czy są zaopiekowane, czy tam się żadne zwierzę nie czai, żeby je zjeść i tak dalej, i tak dalej. Czyli kobieta genetycznie i historycznie my jesteśmy bardziej nastawione na to, że jesteśmy takie multiobecne i to jest dla nas naturalne. Natomiast posiadanie tej kompetencji to jest super fajna rzecz, bo jest w naszych supermocach, a umiejętność skupienia się i zabrania tego od mężczyzn, zabranie tej kompetencji, zwiększenia tej kompetencji u siebie jest bardzo fajnym pomysłem i supermocą, która sprawia, że będziemy bardziej efektywne w codzienności, że po prostu to, co robimy, będzie nam zajmować mniej czasu. I inna takie rzecz do zapamiętania, żeby się uczyć skupiać, bo to takie haki pamięciowe później można sobie powłączać, to jest kwestia tego, że jest powiedzenie ginekologów, które część z Was na pewno już słyszała, bo ja też bardzo lubię, że nie da się być trochę w ciąży. Albo jest się w ciąży, albo się nie jest. Czyli albo, oh my goodness, albo jest się 100% w ciąży, albo się jest 0% w ciąży. Nie da się być 60, 70, 30, 20% w ciąży, nie?
I to jest też tak trochę z tymi czynnościami. I można by było sobie wyobrazić, dobrym ćwiczeniem na organizm, który można zrobić, to jest to, żeby wziąć sobie krzesło, tak jak siedzicie sobie na krzesłach i tak trochę chcę usiąść, ale nie siadam, nie? Czyli jestem tak w zawieszeniu. Czyli siądźcie sobie, postarajcie się, ja teraz się trzymam na rękach, żeby być ten, nie? Ale postarajcie się być w takim przykucku ledwo, nie? Czyli tak, nie siadłam, ale też nie stoję, nie? No i jak? Da się tak wytrzymać? No nie da się tak wytrzymać. Czy to jest komfortowa pozycja? No nie jest komfortowa. Czy to jest wygodne? Czy efektywnie będę robić wtedy jakieś inne czynności? No nie. Czyli kwestia trzeba siąść albo wstać, ale nie być w tym przykucku. I w tych czynnościach dobrze jest myśleć o sobie właśnie w taki sposób, żeby nauczyć się myśleć przez pryzmat teraz robię to i się koncentruję na robieniu tego. Jak to skończę, zabiorę się za następną rzecz. Ja to na przykład jak się uczyłam i cały czas się tego pilnuję, to drobnymi narzędziami to można robić. I teraz tipownia, nie? Czyli narzędzia. Pierwsza rzecz to jest taka, żeby w ogóle wymyślić sobie, co ja teraz robię. Nie? Czyli jeżeli teraz odpowiadam na maila, albo odpowiadam na wiadomości, albo coś, to to robię. Ok? Czyli i jak odpowiem na wiadomości, to potem się zajmuję inną czynnością, tak? Czyli nieraz widzicie po mnie, że ja się na przykład świecę, a nie odpowiadam. Dlaczego? Bo ja wtedy na przykład piszę post, albo ja wtedy robię grafikę, albo ja coś innego robię, ale wtedy mimo tego, że mi wyskakują powiadomienia, to ja ich w ogóle nie dotykam. Kiedyś nie umiałam nie dotykać powiadomień, dzisiaj się tego nauczyłam. Jeżeli nie umiesz nie dotykać powiadomień, masz dwie opcje. Albo nauczysz się nie dotykać, albo je wyłączysz, nie? Czyli możesz wyłączyć całkowicie te wyskakujące pop-upy z wiadomościami i wtedy przestać na nie zwracać uwagi. I to, co też bardzo ważne i trzeba sobie uświadomić, nam się nieraz wydaje, nie, no teraz do mnie ktoś napisał, to ja muszę teraz, teraz, teraz odpisać. No nie muszę. No wyobraź sobie, że jesteś w miejscu, gdzie nie ma zasięgu. Czy byś odpisała, czy byś odpisał nie. Albo byś była pod prysznicem. No tak samo byś nie odpisała, byś nie odpisał, nie? Więc to trzeba sobie wyobrazić, teraz jestem pod prysznicem, teraz robię inne zadanie. Nie jestem w stanie dotknąć czegoś innego teraz. Teraz robię inne zadanie. Więc tutaj chodzi o samodyscyplinę, natomiast też o zmienienie schematu, nie? No bo my jesteśmy trochę jak ten pies Pawłowa, czyli mamy wyuczone reakcje i w wyuczonych reakcjach robimy pewne rzeczy. Trzeba oduczyć się starych reakcji i nauczyć się nowych reakcji. Czyli pierwsze to się na tym skupić. I to nie będzie łatwe, będziesz się na tym łapać, że cały czas masz ochotę, ale dyscyplinuj się. Czyli na przykład można sobie zrobić karteczkę z przypomnieniem i wtedy, jeżeli coś robisz, to robisz sobie żółtego tego takiego postitka I kleisz sobie jedna rzecz naraz, nie? Żeby tylko na to spojrzeć. Dobra, miałam nie patrzeć na wiadomości. Okej, robię i skupiam się. Traktuj to jako trening, trening umysłu. I zapewniam Cię, że dużo szybciej pewne rzeczy będziesz po prostu robić. Druga rzecz, która pomaga. Jeżeli masz bardzo duże problemy ze skupieniem, to bardzo, ale to bardzo pomaga metoda Pomodoro. Część z Was zna metodę Pomodoro, bo my już pracowaliśmy na niej na warsztatach w zespole moim. Część z Was być może nie zna, natomiast każdy powinien znać. Co więcej, nie tylko znać, dobrze jest ją wykorzystywać. Na czym polega metoda Pomodoro? Metoda Pomodoro polega na tym, że ustalamy sobie bloki i w tych blokach się koncentrujemy maksymalnie na zadaniu, jakie sobie wymyślamy, a potem mamy przerwę i w tej przerwie robimy inne rzeczy. I tam są dwa benefity. Pierwszy benefit jest taki, że łatwiej jest skoncentrować w krótkim bloku czasowym i łatwiej jest utrzymać sobie dyscyplinę nierobienia innych rzeczy i nie uciekania umysłu. A drugi jest taki, że nasz umysł ma bardzo ograniczoną umiejętność koncentrowania się, takiego naprawdę w skupieniu i jeżeli mamy za długie bloki, jeżeli nie dbamy, na przykład nie wdrażamy Pomodoro, to później jest takie ryzyko, że my będziemy musieli zużyć dużo więcej energii do tego, żeby się zmusić do koncentracji, niż normalnie. Więc Pomodoro jest bardzo, ale to bardzo przydatne, nawet przy długich blokach, w takim rozumieniu przy zadaniach, które zajmują dużo czasu. Co mam na myśli? Pomodoro, w zależności od tego, jak wygląda Twój organizm, niektórzy ustawiają sobie na 15 minut, inni na 20 minut, 25, niektórzy 40. Ja ustawiam sobie na 20 albo 25 minut, zazwyczaj 25. No i to polega na takiej zasadzie. To Pomodoro jest od tego pomidorka, kojarzycie, tak jak było w tym w kuchni, co były kiedyś takie czasówki, żeby sobie ustawiać, jak się jajka gotują albo coś takie, czyk, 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 takie pomidorki kręcone i to podobno od tego podchodzi nazwa. W każdym bądź razie ustawiam sobie na budziku normalnie timer, 25 minut, a wcześniej sobie wymyślam, co ja teraz robię, nie? I w tej czynności na przykład robię grafiki, czyk, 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 czyk. Jak skończę i zmieszczę się jeszcze z czasem, to odpowiem na przykład na wiadomości, jak nie, to nie. Nie? I lecę i na przykład robię sobie coś tam. I wtedy jak zagra budzik, bardzo ważne jest, że wstajesz. Czyli wtedy musisz się ruszyć, bo chodzi o takie odświeżenie też umysłu. Natomiast wtedy można zaplanować sobie inne rzeczy, które ci chodzą po głowie. Ja dla przykładu, bo przerwa powinna być 5-7 minut, nie za długa, dlatego żeby się nie wybić z rytmu, nie? Ja sobie robię to czynnościowo przerwę. Ja nie robię sobie minutowo przerwę, tylko czynnościowo. Czyli dla przykładu przyjmuję sobie założenie, że teraz 25 minut mam jakiś blok, a A później nastawię pranie, nie? Czyli moja przerwa polega na tym, że idę, wyjmuję pranie z pralki, nastawiam pranie i je na przykład wywieszam. Nie? Skończyłam, lecę. Jeżeli by było tak, że to ci bardzo dużo czasu zajmuje, no ale nie, to bym zrobiła absolutnie od razu, nie? I potem siadam i wracam. I wtedy, jeżeli jest nawet taka czynność, która zajmie ci dużo więcej, czyli wiesz, że jeden blok ci nie starczy na skończenie tej czynności, nie? Bo potrzebujesz na przykład 3 bloki, żeby zrobić coś, jakąś czynność, którą robisz, czyli dopracowujesz sobie na swój profil i robisz, albo robisz grafiki na cały miesiąc, albo coś tam, whatever, co sobie tam wstawisz. I wtedy nawet jak się oderwiesz i pójdziesz, to to jest przerwa po prostu, to nie musi być jakaś czynność, to może być, że patrzysz głęboko w dal i po prostu się relaksujesz, wychodzisz na taras, do ogrodu, whatever. Albo coś pozbierasz, albo wstawisz obiad, cokolwiek. I chodzi o to, że w momencie, w którym masz ten blok, byłeś skupiony maksymalnie na tym zadaniu i potem robisz przerwę, robisz tą czynność i wracasz, to ty nie musisz sobie przypominać, to na czym to ja skończyłam, to na czym to ja skończyłem, to co ja teraz dalej miałam zrobić, bo to jest w ciągu, to nie było przerwane innymi czynnościami, czyli nie pozamykałeś sobie kart, pewne rzeczy się nie zadziały. I jest to dużo efektywniejsze niż gdyby to zrobić w inny sposób. I w taki sposób można szatkować cały dzień. Jeżeli masz jakieś takie czynności, które powodują, że musisz zrobić sobie dłuższą przerwę, to wiecie, to nie musi być tak, że ta przerwa to jest 5-7. To może być tak, że teraz mam blok, dwa bloki po 25 minut z krótkimi przerwami, a potem robię sobie godzinę przerwy, bo będę gotowała obiad albo coś, nie? Whatever, tak? Czyli można sobie to poszatkować, ale bardzo to działa. Co więcej, Iwo też już działa według tej metody i jego na przykład uczyli, ja nie pamiętam, gdzie go uczyli, ale gdzieś go uczyli tego, takiego bloku, chyba w tym hubie, że ma mieć 3 bloki i dłuższą przerwę. 3 bloki i krótsza przerwę i potem dłuższą przerwę, nie? Ich to tak uczyli. Więc cokolwiek z tego weźmiesz, dopasuj to do twojego organizmu, natomiast pamiętaj o celu, czyli zaczynaj z wizją końca. Celem Pomodoro nie jest byciem w Pomodoro, celem Pomodoro jest zwiększenie efektywności skupienia na danej czynności, bo skupienie jest istotne, nie? Kolejna rzecz, czyli mamy te powiadomienia, mamy Pomodoro. Kolejna rzecz bardzo ważna jest. Bardzo ważne jest, żeby oczyścić sobie otoczenie. Czyli jeżeli mamy milion rzeczy na biurku, milion wyskakujących, ja dla przykładu, ja w ogóle nie mam powiadomień z telefonu głośnych, ja mam cały czas wyciszony telefon. Mam zegarek taki, że on mi dzwoni, czyli jak ktoś mi dzwoni, to ja widzę i pod tym względem czuję się bezpiecznie, bo gdyby Iwo coś chciał, to mi zegarek po prostu zaczyna dzwonić. Natomiast Nie ten. Natomiast tak to mam wyciszony w ogóle telefon. Dlaczego? Ja bym zwariowała. Za dużo powiadomień. Wszystkie grupy, które mam, ilość osób, które jest w zespole i tak dalej. Ja nie byłabym w stanie funkcjonować. Ja oprócz tych grup, które mam zawodowo, to mam jeszcze chyba, nie wiem, z 10 grup albo więcej w padlu i tam ciągle ktoś coś pisze, jest pi, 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 pi. Zwariowałabym. Nie umiałabym funkcjonować zupełnie. Więc zastanów się, czy też sobie nie wyciszyć. Nawet wibracja dla mnie jest za głośna, bo wibracja też jest, hałasuje. No więc zastanów się, bo można to sobie powyciszać. Telefony mają takie funkcje. Możesz sobie zostawić, że telefony na przykład emergency będą ci dzwoniły albo jakieś tam. Albo tylko telefony by ci dzwoniły, a wszystkie powiadomienia na przykład z mediów społecznościowych masz na cichym. Albo w ogóle nie masz tych pop-upów, one ci nie wyskakują jako teksty, tylko widzisz, że tam pierwsza, druga, trzecia, piąta wiadomość, nie? No i odpowiadasz też w blokach. Świat się naprawdę nie zawali, jak takie rzeczy porobimy. A chodzi o to, żeby to było efektywne, czyli dzięki temu jesteśmy w stanie w dobę upchać dużo więcej rzeczy. Dużo bardziej, czyli jeżeli ktoś teraz się zabiera i mówi, umyję podłogi w całym domu, to będzie efektywniejsze niż jak umyję w salonie, a potem umyję w innych pomieszczeniach. Jeżeli ktoś chce odkurzyć cały dom, to będzie efektywniejsze niż pomieszczeniami. Chyba że, gwiazdka znowu, dom jest bardzo duży. To nieraz pomieszczeniami jest efektywniej, nie? No bo na przykład za dużo czasu nam to zajmie, chociaż i tak czynnościami w mojej ocenie jest dużo efektywniej, tylko też to można podzielić na zasadzie, dobra, to teraz w tej przerwie jeden pokój, ale zostawiam graty na zewnątrz, nie? Na przykład zostawiam wiadro, czy zostawiam odkurzacz, czy zostawiam coś na zewnątrz. A potem drugi i zostawiam znowu graty na zewnątrz. Czyli pewnych rzeczy nie chowam, nie wyciągam, nie robię, nie robię. Na takiej zasadzie. No i oczywiście można łączyć też ze sobą pewne rzeczy, ale można łączyć ze sobą mądrze, czyli mogę gotować obiad i słuchać Matczakowej, mogę gotować obiad i słuchać dowolnego szkolenia, nawet rozmawiać z kimś mogę, najlepiej na słuchawkach bezprzewodowych. Jak ktoś nie ma słuchawek bezprzewodowych, żeby nie było komfortowo bardziej, jak ktoś nie ma słuchawek bezprzewodowych, to ja mam też taką metodę, bo czasem było mi wygodniej na przewodowych, bo czułam większy komfort, bo wiecie, to też Wi-Fi ciągle, nie? Czyli ten mózg bombardujemy falami. Przy przewodowych jest to jednak bezpieczniejsze trochę dla mózgu. To ja sobie zakładam nerkę wtedy, jak mam przewodowe, jak mam taki kaprys, zakładam nerkę, kojarzycie taką? Chowam telefon do nerki, tu mam kabel i tak samo mogę chodzić po całym domu, nie? Czyli można łączyć takie czynności, można wtedy do kogoś dzwonić, można słuchać szkoleń, natomiast nagrywać wiadomości już niekoniecznie, odpisywać już niekoniecznie. Czyli zaczepkę na zasadzie coś szybkiego tak, takiego automatycznego tak, Ale takiego wymagającego myślenia, no to zależy, co gotujemy i jak gotujemy, no bo można przypalić. Ja widzę też po sobie, jak potrafię poprzypalać, nie wiem, jak robię jakieś placki albo coś, jak tutaj chcę nadrobić coś do pracy, a tutaj ja sobie wymyśliłam, że jeszcze smażę placki. No to się zawsze źle kończy, nie? Bo to tak nie działa. Więc się nauczyłam odkładać telefon. Odkładać telefon, słuchać wtedy i to jest super. Tu mnie tylko trochę te ptaszki rozpraszają w takim rozumieniu, że bardzo często szkoda mi puścić coś, bo kocham te ptaki, nie? Ja po prostu one mnie relaksują zupełnie. Dla mnie to jest taka melodia, że wow. I to skupienie oczywiście też bardzo pomaga medytacja, medytowanie, nauczenie się medytowania. Z tym medytowaniem to można zacząć od takich prostych czynności pod tytułem jedziesz samochodem i zwracasz uwagę na detale, nie? Nie patrzysz na komórkę. To jest coś takiego, ja się tego oduczam bardzo, bardzo rzadko już to robię, ale ciebie też namawiam, to się zazwyczaj źle kończy. Że jak jedziesz samochodem, to nie piszesz wiadomości. Ja dachowałam przez to, to jest złe. To jest bardzo złe, to różne rzeczy złe się mogą wydarzyć, a to takie pojedyncze nieraz chwile decydują o naszym być albo nie być. Więc jak jadę samochodem, to puszczam sobie coś, co słucham, ale też zwracam uwagę na otoczenie. I ostatnio tak sobie dyskutowaliśmy właśnie z Iwo, że ja mówię, kurka wodna Iwo, tyle razy jeździliśmy tutaj na zachodnie wybrzeże, a ja za każdym razem widzę coś nowego. Patrz, a widziałeś te budynki? A ja nie widziałam ich, nie? A widziałeś to? I tak sobie gadamy na zasadzie, ty patrz, tego jeszcze nie widziałem, ty, o, nie? Mimo tego, że przymierzamy tą trasę 2 razy w tygodniu, a czyli w te, we w te, w te, we w te, no to trochę tego już przejeździliśmy od września zeszłego roku. <laughs> A mimo wszystko dostrzegamy bardzo, ale to bardzo różne rzeczy. Nie będę dawała więcej metod skupienia, bo myślę, że nie ma sensu. Te wystarczą, wystarczy je zastosować. I znowu, moje drogie, moi drodzy, nie szukamy złotych sposobów pod tytułem różdżką magiczną trzepnę i już będę bardziej skupiona. Nie. Trzeba przyzwyczaić organizm do nowego stylu funkcjonowania, czyli takiego nauczenia się skupienia. Teraz jestem. Dzieci też Wam będą i partnerzy, partnerki bardzo wdzięczne za to, dlatego że to jest też coś takiego, co jak kiedyś w przeszłości dyskutowałam z różnymi mamami na temat bycia z dzieckiem, bo ja pracuję przecież od zawsze i tak naprawdę jak Iwo się urodził, to też nie miałam takiej przerwy, żebym nie mogła nie pracować, ponieważ no, mając swoją firmę, no to kurka wodna, to nikt nie ma czasu na takie luksusy, żeby w ogóle nie pracować. Bardzo szybko wróciłam do pracy. Pracowałam do ostatniego dnia i wróciłam po 2 tygodniach do pracy, nie? W sensie do pracy.
Do swojego biura, do swoich czynności. To miałam swoją firmę i zmierzam do tego, że wtedy tukłam takim mamom, co to takie różne wyrzuty wtedy mówią na zasadzie, bo ty pracujesz w ogóle. To ja mówiłam zawsze jedno. 100% bycia z dzieckiem przez godzinę dziennie nieraz dla dziecka jest cenniejsze niż cały dzień, kiedy dziecko siedzi przed telewizorem, a ty klachasz z koleżankami. Wiecie, o co chodzi, nie? Znacie takie modele, niektórzy tak mają. Więc to też trzeba sobie uświadomić, że to naprawdę nie chodzi o bycie obok siebie, tylko bycie faktycznie ze sobą. Więc nieraz takie znalezienie w ciągu dnia, że teraz jestem na 100%, ale nie dotykam telefonu. Nieważne, kto do mnie dzwoni, co robi, my teraz się bawimy, albo teraz rozmawiamy, albo teraz się tulamy, albo cokolwiek. No ale jesteśmy na 100% ze sobą. I to będzie dużo cenniejsze niż takie w międzyczasie. I drogie mamy, bo tatusiowie chyba nie mają o to wyrzutów sumienia, nie ma co mieć wyrzuty sumienia o to, że pracujemy, dlatego że pracą zapewniamy dzieciom lepszą przyszłość, pracą zapewniamy to, że mogą żyć inaczej, mogą mieć inne wzorce, uczą się też, że trzeba pieniądze się nie biorą z bankomatu, tylko trzeba pracować na to, co się chce osiągać. Uczą się, że można być wytrwałym, można być konsekwentnym, można być zdeterminowanym. Bardzo wielu rzeczy dzieci się dzięki temu uczą, więc też nie ma sensu mieć o to wyrzutów sumienia, tylko trzeba po prostu tym czasem zarządzać mądrze. Trzymam kciuki za Wasze skupienie. Kto będzie wdrażał metodę Pomodoro, może napisać w komentarzu. Kto już wdrożył metodę Pomodoro i ma jakieś refleksje na ten temat, też zapraszam do komentowania. Jak macie jakieś inne swoje sposoby na skupianie się, to dajcie też znać, bo to zawsze może być ciekawe i ta wymiana wewnętrznie doświadczeń i refleksji na różne tematy, myślę, że i wiedzy, i narzędzi, i rozwiązań jest przecenna. A swoją drogą ja napiszę dzisiaj takie pytanie o godzinę, bo patrzę, że Was jest więcej niż o 7, więc może o 7 mojego czasu, czyli o 9 waszego czasu jest więcej niż o 8, więc może to będzie lepsza godzina i nie muszę wstawać o 6 po ciemku, tylko mogę wstać trochę później, albo przynajmniej nadawać po jasnemu, a nie w ciemnościach. To mi dajcie znać, ale nie patrzcie na godzinę mojego wstawania, bo ja i tak będę wstawała o 6, tylko po prostu zmienię kolejność czynności. Nie? Ok? Przepięknego dnia. Ściskam bardzo mocno i do zobaczenia jutro w klubie, a mój zespole widzimy się z częścią z Was na pewno dzisiaj. Buziaki, pa!